Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. W krótkim filmie chcę Państwu opowiedzieć, pokazać, jakie u mnie rosną trawy ozdobne na rabatach i jakie gatunki kupiłam, żeby poszerzyć tą kolekcję. Rośliny, których do tej pory nie miałam, bądź też nie miałam w takim kolorze, odmianie. Przed Państwem rozplenica, taka chyba najbardziej popularna. Natomiast tutaj już stipa, ostnica, o której już wcześniej mówiłam Państwu, no i chyba najdelikatniejsza trawka, taka bardzo zwiewna. Zachwycam się takim miskantem w odmianie flamingo. Niestety rośnie w niedobrym miejscu. Będę musiała go przesadzić, jest bardzo mały tam. A zachwycam się ze względu na jego kwiatostany czerwone. Tutaj mam rabatę, na której znajdują się dwa miskanty. Natomiast po środku są rozplenice. A tutaj już przed Państwem moje zakupy do ogrodu. Pierwsza z traw to trzęślica trzcinowata o smukłych, cienkich, kłosowych kwiatostanach. Proszę, jakie piękne, delikatne. Jej wysokość to 150 cm łącznie z tym kwiatostanem. Kwitnie od lipca do września. Zachwyca swoją lekkością, delikatnością. Posadzę ją na rabacie różano-jeżówkowej. Kolejna trawa ozdobna, którą chcę wprowadzić na rabaty, to trzcinnik ostrokwiatowy, kwitnący od czerwca do lipca, o wzniesionych, wyprostowanych kłosach. No piękny. <laughs> Kolejny gatunek trawy, jaką chcę wprowadzić, to już śmiałek darniowy. Bardzo delikatne, eteryczne, zwiewne, ażurowe kwiatostany posiada i kwitnie od czerwca do września. Jego wysokość to 1,50 m. Miłka okazała, wata cukrowa, to jest piękna, niziutka roślinka, za to o cudownych ażurowych kwiatostanach kwitnących na czerwono-różowo w postaci chmurki. Tak one się prezentują.
Turzyca, którą nabyłam, jest z obrzeżeniem takim białym. Wysokość tej turzycy to 40 cm. Dwubarwne liście, które właśnie mają obrzeżenie białe. Kupiłam ją ze względu na ten jasny kolor. Chcę, żeby wprowadziła na rabacie rozświetlenie. Natomiast tutaj już przed Państwem rozplenica rosnąca w moim ogrodzie. Rozplenica Black Beauty to kolejna piękność, którą wprowadzę na rabatę. Zachwyciła mnie tymi pięknymi swoimi kwiatostanami, które są w takim kolorze brązowo-czarnym niemalże. Jej wysokość to 1,20 m. W związku z tym, że lubię rośliny o niebieskim wybarwieniu, podobnie jak kostrzewa sina, szara, wygląda wydmurzyca piaskowa, dlatego ją też wprowadzę na rabaty. <laughs> Jej piękne liście są sztywne, wysmukłe, niebiesko-szare. Jej wysokość to około 60 cm. I kolejne ujęcia z mojego ogrodu z różnymi trawami na rabatach. Od takich bardziej zwiewnych po masywne miskanty. No ten dmuszek jajowaty jest cudowny do dotykania. <laughs> A tutaj przed Państwem miskanty w pięknych odsłonach oraz rozplenice, które cudownie komponują się z różami, jeżówkami i stipa, która wprowadza lekkość na rabacie. I już na koniec proszę Państwa o subskrybowanie kanału, polecanie, komentowanie. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Do następnego.